Znajdujemy się na targach Polagra Premiery w Poznaniu, na stoisku firmy Manitou, przy maszynie, która została wyróżniona złotym medalem Międzynarodowych Targów Poznańskich, a z nami jest pan Wojciech Mankiewicz. Panie Wojciechu, za co ta maszyna otrzymała nagrodę, jakie innowacje tutaj ją wyróżniają?
To jest model M L T czterysta dwadzieścia. No i udało nam się, tak jak wspomniałeś właśnie, mamy statuetkę, złoty medal, najazd o złoty medal, tak jest, tak jest.
Warto zobaczyć to prestiżowe wyróżnienie.
Za co to jest tutaj dokładnie, tutaj to, to, to pisane, nie? Co to złoty medal Targów Poznańskich, ładowarka teleskopowa Manitou M L T czterysta dwadzieścia. Tutaj żeśmy wystąpili wspólnie na tych targach z firmą Agromix, nie?
Mhm.
Bo to jest nasz dealer wiodący w kraju, dealer, który obsługuje jeden z ciekawszych rynków, czyli Wielkopolskę. Jest to rynek dla nas gdzieś tam bardzo, bardzo istotny.
Mhm.
I udało nam się ten medal uzyskać za innowacyjność. Za innowacyjność, jeżeli chodzi o e, w dziale w kategorii maszyny.
Mhm.
I teraz mogę Państwu kilka słów właśnie o tej maszynie powiedzieć, z czego to, to wynikało. Przede wszystkim jest to maszyna, która podnosi dwie tony na cztery trzydzieści metra i podnosi to w całym zakresie e, wysokości. Co to oznacza? Czasami ładowarki teleskopowe dźwigają tam maksymalny swój udźwig, chyba dwie tony, trzy tony ileś, w pewnej wysokości już tracą te udźwigi. Tutaj ta maszyna ma stały wykres pracy. To oznacza, że tyle, ile podniesie, chwyci na dole, dwie tony, tyle podniesie na, na pełną wysokość. To jest bardzo, bardzo ważne. Drugą sprawą jest jakość tej maszyny, wyposażenie i parametry kompaktowe, bo mamy dwie tony, cztery trzydzieści metra, a jednocześnie maszynę mamy bardzo kompaktową, czyli metr pięćdziesiąt szerokość, dwa metry wys-, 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 wysokość, to jest bardzo ważne. I kabinę w niej mamy od troszkę większego modelu od sześć dwa pięć. Czyli mamy komfort op-, operatora, to jest bardzo istotne. Nie jest tak, że mała maszyna musi mieć cias-, cia-, ciasno w kabinie. Tu możecie sobie zobaczyć bardzo fajne, szerokie, wygodne wejście i sporo miejsca. Tu na, to naprawdę, no, chłop te sto kilo, dwa metry, nie ma problemu, żeby się czuć swobodnie. E, drugą sprawą sama obsługa serwisowa tej maszyny, to bym poprosił z tej, z tej strony, to jest bardzo ważne. O, tutaj byście panowie zobaczyli samo podejście serwisowe.
Bardzo szybko, sprawnie i wszystko tu mamy dostępne.
Tak jest. I to jest najistotniejszy element. W tym momencie w ciągu kilku sekund mamy praktycznie dojście do każdego podzespołu. Czy są to chłodnice, czy wentylator zwrotny, pompy, napędy, al-, e, rozruszniki, alternatory, zestawy filtrów, cokolwiek, wszystko jest na wierzchu. Mała maszyna nie oznacza, że jest ciasno, że jest trudny dostęp. Jednocześnie zobaczcie, jest płyta podłogowa, gruba, gruba płyta podłogowa, co daje też właśnie super zabezpieczenie maszyny od spodu, kiedy wjeżdżamy w trudny teren. Przeważnie maszyny ładowarkowe, kom-, kompakty nie były dedykowane do trudnego terenu, który jazdy gdzieś tam w polu i tak dalej. Te jak najbardziej. Sprawdzą się w budynkach, sprawdzą się w polu przy tym sprawdzą się absolutnie wszędzie. To jest, to jest bardzo ważne, kluczowa cecha. I właśnie ta innowacyjność daje, dająca super podejście serwisowe, super warunki komfortu pracy op-, operatora, najlepsze parametry na rynku, czyli stałe dźwigi, mocne maszyny. I ja uważam, że nie ma lepszego kompaktu w tej chwili na rynku, jeżeli chodzi o model M L T czterysta dwadzieścia Manitou. I to myślę, że głównie przeważyło szalę, jeżeli chodzi o, o nasz złoty medal. No, także jesteśmy wewnątrz e, maszyny. Zobaczcie Państwo, nogi w miarę proste. To jest tak, że ja siedzę w kuckach. Jest bardzo ok. Zobaczcie, nad, nad głową ile mam miejsca. Jest bardzo przestrzeni nad głową. Mój wzrost to jest metr osiemdziesiąt siedem i jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Wagą się nie będę chwalił, ale sto, sto kilo, że tak powiem, kabana jest. Także jest dosyć wygodnie, jest, jest, jest fajnie. Zobaczcie, e, joystick, jazda przód, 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 tył, e, biegi, żółw, zając i cała praca joystickiem się ma w tym miejscu. Wszystko, jedna dłoń i co ważne, zobaczcie, półka plus joystick jest w jednej linii z dłonią. Dłoń się nie męczy, jest, jest bardzo wygodnie. Tu mamy dodatkowe funkcje, wentylator zwrotny, blok, blokada joysticka podczas jazdy, tryby zmian, zmiany kół, wszelkie oprzyrządowanie, jeżeli chodzi o kabinę, wykres o obciążalności. Bardzo prosta maszyna, niemalże intuicyjna. Sama widoczność na prawą stronę, to też możecie bardzo fajnie Państwo zobaczyć, praktycznie nie ma przeszkód. Tak samo widoczność do tyłu, cała góra, krata też absolutnie nie, nie zasłania widoczności, możemy swobodnie pracować.
No i teraz jeszcze jedna kwestia, dla wielu najważniejsza. Jak kupić, za ile i jakie formy finansowania oferujecie rolnikom?
Dok- dokładnie, tego typu maszyna e, sama w sobie wiadomo, dużo robi, fajnie wygląda, daje komfort, jakość, ale to też kosztuje. E, są to w sumie też no, pieniążki, które gdzieś tam no, czas, czasami nie jest tak, że rolnik może wyjąć z kieszeni. Bardzo fajnym elementem jest nasz program e, finansowy i to zwróćcie Państwo uwagę, maszyna właśnie M L T czterysta dwadzieścia, ta, o której mówimy, jest oprocentowanie zero procent na, e, trzy, na okres trzydziestu pięciu miesięcy, udział własny trzydzieści procent. Bardzo fajne finansowanie, można do niego gdzieś tam spokojnie podejść. Jeżeli ktoś by rozważał taką maszynkę, przy tym programie naprawdę jest to bardzo atrakcyjna możliwość zakupu tej maszyny. To jest bardzo ważne. Nawet generalnie wszyscy gdzieś tam jak mają pieniążki coś, no mogą to, wy, to wyjąć, ale dzisiaj w rolnictwie no, no jest tak jak jest i, i niestety raczej myślę, że przy zakupie maszyn atrakcyjne warunki finansowania odgrywają kluczową rolę.